Przygody Asha Ketchupa. Ash Ketchup albo Zołza Musztardowo, chociaż Helga by go zamieniła na gaz, ciśnie sam z kamratami kaś w lesie, bo nic innego oprócz drzew na razie ciekawego nie spotkali. Nasi bohaterowie cisną do orani, choć jedyne, co na razie może ich zaorać, to Pikachu i jego sztrum atak. Chociaż ten las jest trochę dziwny, bo je taki smok, choby ftoś łoponami polił. Dzięki temu widzimy, że na Śląsku jest sezon grzewczy. Niestety Misty nie była przygotowana na taki smród, dlatego postanowiła ewoluować. Niestety tego nie zrobiła, bo się kapła, że Ash by był już za bardzo w tyle. Za to w tym smrodzie Brock powiedział, że zrobi kuchenne owulacje i zaproponował naszym kamratom kawa ze cyjanowodorem. Na szczęście Ash powiedział: Co napawa nas optymizmem oraz Pikachu, ale niestety Brock nie miał do tej kawy specjalnej wody.
Może być.
Powiedział, że uwarzy co innego, ale powiedział, że najpierw musi przykręcić stół, więc zaraz wyciągnie Francuza, na co Misty powiedziała:
Kocham wszystko, co francuskie, to takie romantyczne.
Niestety nie o to chodziło Brockowi. Misty była tak przejęta tym Francuzem, że Brock musiał wysłać Asha po drewno, chociaż są w lesie, na co wybitny umysł Asha powiedział:
Nie ma tu drewna, Pikachu.
Obejrzał, że idzie w stronę światła, więc chyba wypił jednak ta kawa od Brocka. Co się okazało, w środku lasu chopy torturują synka na bieżni i pokazują mu karty z ptokami. Ash, patrząc na to, doszedł do wniosku, że oni mają fest nasrane we łbie, więc idealnie się do nich nadaje. Ash był wnerwiony, bo Helga kazała mu torturować okolicznych mieszkańców i żaden go w tym nie wyręczał. To chopy coś gadają o specjalnej szkole do tego, na co Ash powiedział:
Nigdy nie słyszałem o waszej szkole.
Na szczęście Ketchup nie słyszał ani o tej, ani o żadnej szkole. Nagle kukōmy, że Misty przyszła i zaproponowała, że to on będzie pierwszy torturowany, ale jako gryfno frela powiedziała:
Ściągnę stąd twoje zwłoki, gdy będzie po wszystkim.
Niestety te chopy powiedziały, że w takim smrodzie nie będą siedzieć i wrócili sam do lasu razem ze bieżnią. Widzimy, jak Brock przyglądał się temu, przy czym warzył mikstura na otworzenie swoich augenów. Brock powiedział:
To są niesławni studenci tech.
Czyli torturowanie elitarnych chadziajów. Misty się nawet poasiła, że
Miałam gdzieś ich ofertę. Tak, znalazłam.
Po czym widzimy, że Pikachu znalazł jednak ta bieżnia i ta sztrummysza nie odpuszczo i powiedziała, że będzie trenować pitanie od Asha, lotając na tej bieżni. Po krótkiej chwili fan bieżni zaprowadzi ich pod ta szkoła, po czym pokazuje najlepszych uczniów tej szkoły, czyli chłopa, co je trzeci rok na drugim semestrze, który zeżarł ta mikstura od Brocka. Po czym ten lump zaprosił ich do środka, a tam były automaty z podrasowaną grą Pokémon Fire Red. Niestety Misty nie wytrzymuje tego, że minęła się z Francuzem, więc wystawiła tego lumpa na atak. Lump wystawił przepychaczka do haźla, ale fani American Pie do niczego innego by tego użyli. Po czym przyszła frela, co miała ego srogie jak klucz od Brocka, i powiedziała:
Ludzie nazywają mnie gwiazdą.
Czyli po ślubie zamieni się w supernową i do żadnego klajdu już nie wlezie. Ta corno dziołcha była wnerwiona na lumpa, bo jak wszystkie chopy za nią lotają, To nasz Forrest Gump niy bōł zainteresowany niōm, na co ôna pedziała:
Naucz się szybko być twardym, kolego studencie.
Bez to zagroziła mu eksmisjōm, dlatego widzimy, że standardy w tej szkole sōm na poziomie przeglądu koła ôd Misty. Brock, wyczuwając idealną okazję, powiedzioł na ucho Ashowi, że zaprasza go
do walki kociaków.
Ash był chyba zachwycony tym, dlatego przeniesiemy się do walki rudej dziołchy ze cornōm dziołchōm. Misty oczywiście wystawiła rozgwiazdę, bo święta idōm. Jak święta idōm, to corno dziołcha wystawiła lepiacza pierogōw. Ten srogi kamol wyciepnōł ta rozgwiazda bez ôkno. Po walce corno dziołcha mądrze pedziała:
Pokemon jest tak mocny, jak wyszkoli go trener. Pokemon może być słaby, ale dobrze wyszkolony zwycięża.
Niestety nasz Zympft tego nie usłyszoł, bo był dalej zajęty kociakami i patrząc na całe anime, chyba nigdy sobie tego nie wziął do serca. Nasz Majonez po oswojeniu kociaków na boku powiedział, że to ôn wyzywał ta dziołcha. Pokemonem do walki ze sztrōm myszōm je brązowy szczur ze czachōm na łebie swojej muter, czyli baja dla całej familii. Jak wiemy, Ash je doświadczonym trenerem, dlatego powiedział do Pikachu:
Pikachu, naśladuj mnie!
Kiedy Brock ôbejrzoł ta walka swoich kamratōw, to mioł ôchoty se zrobić ta kawa ze specjalnym składnikiym. Jak już trocha sie te Pokemony wzięły w garść, Pikachu dostowoł wciry, ale że to je familijno bajka, Pikachu skryncił kark temu szczurowi, przez co Pikachu wygroł. Na chwilę pojawił się zespół R, ale wszyscy zgodnie powiedzieli, że ôni nawet Pokemonów nie będą marnowali na nich, więc wszyscy zaczęli ciepać balami w nich, dlatego pitnęli i tym samym wnieśli tyle do tego odcinka, co Rattata tego rolnika z poprzedniego odcinka. Na wieczór ta corno dziołcha zaakceptowała to, że nie każdy synek musi za nią furgać, więc taktycznie powiedziała mu:
Przecież jesteśmy przyjaciółmi.
Na co Ash powiedział do Misty:
Czemu my tak nie możemy, Misty?
Misty mu powiedziała, że jak sie nie zbado na rzeżączka ôd fatra, to nic z tego, na co Ash sie tylko durnie śmioł. To by było na tyle, dzięki, żeście byli, dajcie szłapa w gōra i zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam również do komentarzy i do następnego, na razie.